Witajcie, moi drodzy. Nieprzypadkowo publikuję ten odcinek właśnie teraz, dlatego że zbliża się ostatni moment, aby zapisać się na kurs Więcej niż Matura z gwarancją wyniku. Oczywiście przed tym najbliższym egzaminem maturalnym w 2026 roku. Ściślej rzecz biorąc, ten termin upływa 28 stycznia. I w tym odcinku chciałam zebrać i przedstawić Wam wszystkie zalety kursu Więcej niż Matura, wszystkie argumenty przemawiające za tym, że warto się na niego zdecydować. Oczywiście zawsze z tym zastrzeżeniem, że żaden, nawet najlepszy kurs nie będzie odpowiedni dla każdej osoby i że ostateczną decyzję, czy to jest coś dla Was, czy niekoniecznie, musicie podjąć sami. Swoją drogą ta gwarancja wyniku, czy też gwarancja satysfakcji, o której jeszcze powiem za chwilę, jest moim zdaniem jednym z takich najważniejszych argumentów przemawiających za skutecznością i jakością kursów Więcej niż Matura. Dlatego, że jeżeli macie gwarancję, że albo uzyskacie określony wynik na egzaminie maturalnym, albo otrzymujecie zwrot pieniędzy, no to logiczne jest, że autorom kursu zdecydowanie zależy, abyście otrzymali ten pożądany wynik, dlatego że inaczej po prostu firma ponosi straty. Więc w interesie obu stron w tym przypadku jest to, żeby kurs był faktycznie jak najlepszy, jak najbardziej aktualny, jak najlepiej odpowiadający na potrzeby uczniów. Ale okej, do tego jeszcze wrócę, a teraz zacznijmy od początku. I tak, po pierwsze, na kursach Więcej niż Matura wszystko, czego potrzebujecie do nauki, do matury, do kompletnego procesu przygotowywania się do egzaminu maturalnego, macie w jednym miejscu na platformie. To, jak wygląda platforma, jak wygląda uczenie się na kursie Więcej niż Matura, pokazywałam Wam w odcinku, który jakiś czas temu się ukazał, więc nie będę przechodzić przez to jeszcze raz szczegółowo. Jeżeli Was to interesuje, to możecie sobie obejrzeć, a tutaj tylko pokrótce. Więc tak, na platformie macie podręcznik, czyli wszystkie treści teoretyczne wymagane do matury, zorganizowane w postaci przystępnych lekcji. Następnie baza zadań, bardzo obszerna. W zeszłym roku to było około 3500 zadań i baza jest stale rozwijana o nowe zadania. Przy czym każde zadanie jest opatrzone wyjaśnieniami krok po kroku. To jest jedyna tego rodzaju baza zadań na rynku w tym momencie. Niektóre osoby decydują się na kurs tylko po to, żeby pracować właśnie z tą bazą zadań. Następnie mamy repetytorium z mnóstwem schematów, tabelek, podsumowań, map myśli i tak dalej. Generalnie coś, co przydaje się przy powtarzaniu materiału na koniec nauki. Następnie wbudowane korepetycje. Można by to też określić jako opieka dydaktyczna. I jest to jedna z najważniejszych cech kursów Więcej niż Matura. Polega ona na tym, że po prostu macie możliwość zadawania pytań nauczycielom i metodykom nauczania opiekujących się kursem.
Przy czym te pytania mogą dotyczyć absolutnie każdej kwestii, związanej z kursem oczywiście, czyli zarówno poszczególnych slajdów w prezentacjach, z których się uczycie, jak i zadań w testach, jak i zadań maturalnych, jak i samego procesu planowania i uczenia się itd., itd. Pytania możecie zadawać bez końca, nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Nauczyciele na każde pytanie odpowiadają najszybciej jak to jest możliwe, w wyczerpujący, cierpliwy sposób i nawet jeżeli jakiegoś wyjaśnienia nie załapiecie za pierwszym razem, możecie dopytywać do skutku, aż uzyskacie zadowalającą odpowiedź. Następnie asystent AI, z którego możecie korzystać, ale nie musicie. Jest to po prostu sposób na uzyskiwanie szybkich, natychmiastowych odpowiedzi, bez czekania, aż nauczyciel Wam odpowie. Można też w ten sposób wyszukiwać treści na kursie, chociaż można też po prostu posługiwać się paskiem wyszukiwania. Jest to zresztą bardzo wygodna funkcja, bo jak na przykład nie pamiętacie jakiegoś pojęcia czy procesu, to możecie wyszukać po prostu po nazwie i natychmiast znaleźć slajdy na ten temat i sobie przypomnieć, o co chodziło. Następnie narzędzia do planowania nauki, i to dla takich osób jak ja, które mają absolutnie zero zdolności organizacyjnych, jest bezcenne, ponieważ platforma po prostu układa Wam plan nauki w zależności od tego, ile macie czasu, które dni są dla Was dostępne w tygodniu, a które nie i tak dalej, i tak dalej. Plan jest bardzo spersonalizowany, dynamiczny, dostosowuje się do sytuacji, do tego, jak szybko robicie postępy, czy jak wolno robicie postępy i tak dalej, i tak dalej. Nie jest sztywno ustalony raz z góry, możecie go dostosowywać w miarę potrzeb. No i wreszcie na platformie jest cała społeczność osób, które tak jak wy przygotowują się do matury. W momencie jak wchodzicie na platformę, to widzicie, ile osób w tym momencie jest zalogowanych i też się uczy, co jest w jakimś tam stopniu motywujące. Możecie odpowiadać sobie nawzajem na swoje pytania. Możecie też wysyłać do siebie prywatne wiadomości, tak jak na komunikatorach typu Discord i tym podobnych. Następna zaleta kursu Więcej niż Matura jest taka, że uczysz się gdzie chcesz, jak chcesz i kiedy chcesz. Platforma jest dostępna non-stop 24/7, więc to od Was zależy, czy chcecie się uczyć od rana, czy o drugiej w nocy. I z jednej strony takie kursy, gdzie macie zajęcia o sztywnych godzinach, no mają tę zaletę, że jeżeli macie faktycznie określoną porę, o której musicie się na te zajęcia stawić, no to jest to jakoś tam mobilizujące, ale z drugiej strony, jeżeli opuścicie zajęcia, a często jest to nieuniknione, no to już robi się demotywujące, bo opuściliście, macie zaległości i tak dalej. Tutaj nie ma tego problemu, uczycie się totalnie wtedy, kiedy Wam odpowiada. Tak jak wspomniałam, macie swój indywidualny plan dostosowany do Was, także nie ma czegoś takiego, że pozostajecie w tyle za resztą grupy czy coś w tym rodzaju. Nie, tutaj idziecie zgodnie z własnym trybem i po prostu w swoim tempie. Od zeszłego roku dostępna jest również aplikacja mobilna, która zasadniczo ma te funkcje co platforma. I ja wprawdzie nie jestem zwolenniczką bycia przyklejonym do telefonu, uważam, że powinniście tego unikać za wszelką cenę, ale z drugiej strony, jeżeli już i tak Są takie momenty, że siedzicie na tym telefonie. No to z dwojga złego. Jeżeli macie scrollować TikToka, to zdecydowanie wolę, żebyście posiedzieli sobie na platformie i porobili zadania. Więc tutaj aplikacja może Wam pomóc w bardziej konstruktywnym wykorzystaniu czasu, który moglibyście po prostu zmarnować. Naukę możecie zacząć w dowolnym momencie. To też jest plus, że nie jest tak, że musicie zacząć we wrześniu, bo wtedy rusza kurs i nie możecie już potem dołączyć, bo będzie za późno. No, najlepiej jest nie zapisywać się na dzień przed maturą albo tydzień przed maturą, ale tak poza tym jest spora dowolność, czy to będzie 3 miesiące, czy 6, czy 12, czy ile tam chcecie, ile macie czasu do matury. Po prostu wtedy plan będzie mniej lub bardziej intensywny, w zależności od sytuacji. No i wreszcie możecie realizować tylko te działy, które Was interesują. Nie musicie nawet realizować wszystkich, jeżeli nie macie wystarczająco dużo czasu. Możecie zająć się na przykład tylko tymi najbardziej priorytetowymi. Platforma też Wam podpowiada, które działy są najważniejsze pod kątem matury i tak dalej. Więc pod tym względem plan również jest spersonalizowany. Następna kwestia, która myślę, że prawie każdego interesuje, to jest przystępność cenowa i model płatności, który jest faktycznie bardzo elastyczny. Możecie wykupić kurs na różny czas dostępu z góry. Czy to będzie miesiąc, czy 3 miesiące, 6 miesięcy, 9 miesięcy. To zależy od Was. Oczywiście im dłuższy dostęp, tym niższa cena wychodzi za miesiąc. Tak jak to zwykle bywa, że sprzedaż hurtowa wychodzi taniej niż sprzedaż detaliczna. Ale jest to korzystne, że możecie na przykład na początek wykupić kurs tylko na miesiąc i przetestować go, czy Wam się podoba, czy nie, a nie musicie od razu decydować się na opłacanie całego kursu na rok i wydawanie dużej kwoty naraz. Oczywiście i tak macie 14 dni na rezygnację. Nawet gdybyście wykupili cały kurs na rok i w ogóle pełny dostęp do platformy, to w ciągu 14 dni możecie zrezygnować bez żadnych konsekwencji i otrzymać zwrot pieniędzy. Niemniej możecie też wykupywać kurs po prostu na różne okresy. Sama cena kursu jest rzeczywiście korzystna. Wykupienie kursu na miesiąc kosztuje mniej więcej tyle, co 1-2 godziny korepetycji. W zależności od tego, z jak drogim korepetytorem porównujemy. A czym jest godzina korepetycji czy 2 godziny w porównaniu z całodobowym dostępem do platformy i możliwością zadawania nieograniczonej liczby pytań dyżurującym nauczycielom, prawda? W pakiecie wychodzi jeszcze taniej, w zależności od tego, jaki wybierzecie, to jest od 15 do 50% taniej niż za pojedynczy kurs. Możecie korzystać z rabatów, chociażby mojego kodu AniOdBiologii, który daje Wam 10% zniżki na wszystkie kursy. Możliwa jest płatność w formie subskrypcji, ale nie jest obowiązkowa, bo wiadomo, że nie każdemu taka opcja odpowiada. Jest to wygodne, bo płaci się samo, ale z drugiej strony nie jest konieczne. I ostatnia sprawa, i to jest hit, mianowicie, jeżeli wykupicie kurs z jednego przedmiotu, w wersji z tymi wbudowanymi korepetycjami, to macie dostęp do pozostałych kursów, do pełnej platformy z wszystkich innych przedmiotów, tyle że bez tych korepetycji. Obecnie dostępne przedmioty to jest chemia, biologia i matematyka, więc jeżeli na przykład wykupicie dostęp do platformy z biologii z korepetycjami, to macie dostęp też do platformy z chemii i z matematyki w pełnym zakresie, z wyjątkiem tej właśnie opieki dydaktycznej. No i teraz to, co jest chyba już najważniejsze, jeżeli chodzi o wybór kursu maturalnego, to jest skuteczność i to, na ile ona jest tak naprawdę potwierdzona. W przypadku kursu Więcej niż Matura, autorzy kursu bardzo wnikliwie analizują wyniki kursantów i na ten moment są one bardzo dobre. Z tymi wynikami dokładnie możecie się zapoznać na stronie, tam są szczegółowe dane, ale generalnie po ubiegłorocznej edycji ponad 70% absolwentów uzyskało wystarczający wynik do dostania się na kierunki medyczne. Te wyniki są też bardzo dobre w porównaniu z wynikami średnimi krajowymi. No i to są twarde dane, które faktycznie świadczą o skuteczności metodyki tego kursu. Następna kwestia to są opinie na trustpilot.com. Opinie na Trustpilocie są niezależne, to znaczy firma, która jest oceniana przez klientów, nie może na te opinie wpływać, nie może ich usuwać, może na nie jedynie odpowiadać. Kurs Więcej niż Matura ma bardzo dobrą opinię na Trustpilocie, no ale możecie tam faktycznie poczytać prawdziwe wypowiedzi kursantów, co im się podobało, co im się ewentualnie nie podobało i mieć tutaj wiarygodny obraz. Absolwentów kursu Więcej niż Matura po dwóch edycjach jest około 5000, aczkolwiek absolwentów bliźniaczego kursu Więcej niż Lek, który ma tę samą zasadę działania, tę samą metodykę, absolwentów Więcej niż Lek jest już ponad 40 tysięcy, ponieważ te kursy są na rynku już trochę dłużej. No i z roku na rok niewątpliwie będzie ich przybywać dalej. No i wreszcie gwarancja satysfakcji, o której już wspomniałam. Jeżeli spełnicie określone warunki, które są podane na stronie, możecie je sobie z góry przeczytać, zanim się na cokolwiek zdecydujecie, to albo otrzymujecie wynik w top 15% wyników z danego przedmiotu w danym roku, albo otrzymujecie zwrot pieniędzy, albo możecie podejść do kursu jeszcze raz za darmo. To jest faktycznie branie odpowiedzialności za skuteczność kursu, za jego jakość i w ogóle. I ja to szanuję. No i teraz kto tak naprawdę tworzy kurs Więcej niż Matura? To jest około 160 osób, Nauczycieli, metodyków nauczania, psychologów itd., itd. A jest ich aż tak dużo, chociażby dlatego, żebyście mogli otrzymywać odpowiedzi na swoje pytania jak najszybciej. Są wśród nich również egzaminatorzy z doświadczeniem w kluczu maturalnym. Z moich obserwacji wynika, że jednym z takich najczęstszych pytań uczniów pojawiających się na platformie to są pytania do zadań maturalnych w stylu, czy moja odpowiedź byłaby uznana? I tutaj bla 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 moja odpowiedź. W takim przypadku bezcenna jest znajomość, dokładna znajomość klucza maturalnego i tego właśnie, co byłoby uznawane, a co nie. Tutaj możecie polegać na kompetentnych osobach, które faktycznie ocenią wasze odpowiedzi zgodnie z najbardziej aktualnym kluczem. No i wreszcie ostatnia kwestia jest taka, i to też jest bardzo cenne, że na kursie Więcej niż Matura wasz głos, wasze uwagi, wasze pytania, opinie, recenzje i tak dalej, to wszystko jest brane pod uwagę przy stałym rozwijaniu, doskonaleniu platformy, ulepszaniu jej, dostosowywaniu do waszych potrzeb. Autorzy kursu analizują wasze oceny lekcji, oceny objaśnień zadań maturalnych, analizują wasze pytania, to co sprawia wam największe problemy itd., itd. Jakie sposoby, jaki czas nauki do matury działa najlepiej, jakie są potem właśnie wyniki uczniów na maturze. To wszystko jest skrupulatnie analizowane właśnie w tym celu, żeby platforma była jak najlepsza i żeby mogła Wam faktycznie dawać te gwarancje osiągnięcia jak najwyższego wyniku na maturze. I to by było na tyle z mojej strony. Jeżeli chcecie się tak wstępnie na szybko przekonać osobiście, jak wygląda platforma od środka, to możecie skorzystać z wersji demo, która jest dostępna na stronie Więcej niż Matura. Tam wprawdzie nie ma wszystkich opcji w tej wersji demo, nie macie dostępu do tych wbudowanych korepetycji, nie macie dostępu do pełnej bazy zadań, niemniej będziecie mieć jakiś tam wstępny ogląd, jak ta platforma działa, jak wygląda. Możecie się przynajmniej w jakimś stopniu z nią zapoznać. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o kodzie rabatowym ANIODBIOLOGII. No i pamiętajcie, że jest ostatni moment, aby zapisać się przed tegorocznym egzaminem z możliwością gwarancji satysfakcji. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.